Okej, witam was w moim otwieraniu paczek, pack opening tak zwany. Pierwszy na kanale i pewnie jedyny. Tutaj były takie niedawno 8-10 paczek darmowych. I postanowiłem nagrywać to, jak to otwieram. To było już jakiś czas temu, z 2-3 tygodnie temu. Tutaj miałem problemy, ale już otwieram pierwszą paczkę. I postanowiłem, że sobie otworzymy to, bo ja dwie otworzyłem szybciej. I postanowiłem otworzyć te 8 już na wizji. Tutaj dostaliśmy Maicon, ale on w FIFA 14 był dosyć drogi, dlatego tak dłużej się na nim zatrzymałem. Ale przecież i tak tutaj nie można robić tego, nie można było szybko sprzedawać, znaczy licytować, o. Okej, druga paczka. Tutaj są takie cięcia, żeby to też za długo nie trwało. I De Sanctis, tak więc nikt ciekawy raczej. Richards to jest jeszcze piłkarz, którego może użyję, ponieważ mam skład z Ligi Angielskiej. Stoch, tam strzelec najładniejszego gola. W zeszłym sezonie albo w dwa sezony temu, nie pamiętam już dokładnie. Następna paczka. Kogo będziemy mieć tym razem? I Aduriz. I jeszcze Remi. Więc za bardzo mi się nie przydadzą ci piłkarze. Oprócz Remi, no Remi ma dobrą szybkość biegu, dobre tempo, w miarę dobry dribbling. Na pewno kiedyś z niego skorzystam, ale na razie jeszcze się na to nie zanosi. Jak od razu mówię, nagrywam komentarz później, po nagraniu tego. Dlatego tak nie nagrywałem wtedy, bez komentarza po prostu nagrałem. Okej, następna już czwarta paczka. Jak na razie nic, kompletnie nic ciekawego. I znowu nic ciekawego. Berbatow, Reinhardt i Andre Dias, no kompletne, że tak powiem, nic. Masakra. Strój Milanu jeszcze. Ale to jest wszystko. A zobaczcie, że w tych paczkach wszystko jest błyszczące. To są wszystkie karty błyszczące, tak więc no, wszystkie rzadkie karty i nic. I tutaj następna paczka, tym razem lepsza. Anelka to nic, Lichtsteiner, Adler, dobry bramkarz, ale trzeba by mieć skład z niemieckiej ligi i Sturridge. Sturridge'a używam aktualnie w moim składzie, właśnie tego. I naprawdę dobrze się nim gra. To była bardzo dobra paczka dla mnie. Tam jeszcze Piazon, ale to już co do Piazona to raczej pójdzie na ławkę. Zostawiam sobie tych wszystkich piłkarzy, ponieważ takich sprzedać nie można i nic z nimi zrobić. A ja lubię kolekcjonować piłkarzy. I następna paczka, następna mamy Divaja znowu. I kto? Jakiś tam ktoś. I Samba po raz drugi. Boże. I Stamford Bridge. Tak jest. Wolę Stamford Bridge od Emirates.
Mamy też fajną kartę, wszystkie cechy dla bramkarza. Plus 5, plus 10, plus 5 chyba. I przedostatnia paczka już nasza. I w przedostatniej paczce mamy Toulalan, Jeremy Toulalan i Diego Costa. Tak jest, to jest kolejna dobra paczka. Jako że ja nie mam Ligi Hiszpańskiej składu, znaczy nie mam, no nie gram Ligą Hiszpańską, to Diego Costa jakoś super mi się nie przyda, ale zawsze to jest Diego Costa. Kiedyś jakiś turniej czy coś, będzie skład hiszpański, nie wykluczam kiedyś tego zrobienia i będzie bardzo dobry napastnik już do gry. Tak więc wszyscy znów do klubu. Tam Toulalan raczej mi się nie przyda, to jest tutaj bez cięcia, szybko, bo Toulalan mi się nie przyda, Liga Francuska to raczej nie jest klimat. I ostatnia paczka, Diego. Tak więc kolejny dobry piłkarz z Ligi Hiszpańskiej. No dzięki niemu można powiedzieć był jednym z tych graczy, dzięki którym Atletico awansował do półfinału Ligi Mistrzów, no bo kto strzelił pierwszego gola, tak? I to jeszcze po wejściu z ławki, prawda? Ten gol Diego, no myślę, że był jednym z kluczowych rzeczy, które pomogły Atletico dojść tak daleko. Teraz będzie dwumecz z Chelsea. Zobaczymy, jak to się wszystko dla Atletico potoczy. Okej, i doszedłem do wniosku, że możemy sobie jeszcze otworzyć troszkę tych paczek, bo to była duża złota paczka premium. One były po 5000, jako że ja miałem 13 tysięcy, to mogłem sobie otworzyć takie dwie. Tak więc otworzymy sobie to. No. I w pierwszej paczce mamy Quagliarella, tak więc znów nic specjalnego. Kompletnie to nie był mój dzień, jeśli chodzi o paczki. Dla mnie paczki to jest troszkę strata kasy, tych monet. Dlatego trochę bez sensu. Zostawiam sobie to wszystko w klubie. I jeszcze jedna paczka. Te paczki to jest tam, się trafia tak rzadko. Ja przez całe dwie Fify, na jakich mam Ultimate, nie, w trzech Fifach miałem Ultimate, sorry. I przez te wszystkie trzy Fify, to jest trzecia, trafiłem dwie karty Inform, czyli czarne. No to... A paczek naprawdę się dużo otworzyło. Tutaj jeszcze mamy darmową, tak więc jeszcze jakiś plusik. I do klubu tam jeszcze jakieś te karty, wiadomo, są zmiany formacji i tak dalej. Tutaj sobie otworzymy jeszcze tą złotą darmową paczkę. Coś z niej wypadnie, czy coś będziemy z niej mieć? I Mirallas.
I mamy 1000 monet jeszcze. Tak więc ja postanowiłem, że skoro 700 monet tylko do następnej jeszcze tamtej paczki za 5000, to sobie jeszcze kogoś tutaj sprzedam. Sprzedałem tu jeszcze Olsona, kilku moich piłkarzy i ostatnia paczka, w której... Ostatnia tam jeszcze można było dwie oprócz tej, ale to dla mnie była ostatnia i miałem w niej... Kto będzie w tej paczce? <laughs> Znowu Anelka. I pan Tempo. Pan Szybki. Tak więc nic specjalnego. Kompletne śmieci w tych paczkach tak naprawdę. Oprócz Sturridge'a i Diego Costy. Tutaj nic nie trafiłem. Myślę, że może kiedyś jeszcze zrobię takie otwieranie paczek, ale zobaczymy zresztą. Ja się z wami teraz żegnam. Do usłyszenia.